Na pewno jest radość, bo możemy się spotkać wreszcie na boiskach. Natomiast to nie jest tak, że nie mieliśmy z zawodnikami kontaktu. Spotykaliśmy się codziennie w ramach zajęć szkolnych. Były to zajęcia zdalnie, ale również to były codzienne treningi, zadania z wychowania fizycznego, także kontakt był codzienny, rozpiski treningowe, zadania treningowe, zadania z WF-u.
Tak, bardzo się cieszę, bo siedziałem cały czas w domowym zaciszu, ewentualnie na podwórku sobie podbijałem piłkę główką, a teraz mogę pokopać z kolegami piłkę, spotkać się z nimi, pogadać, trochę pośmieszkować, no i nie ma takich nud przynajmniej.
No na pewno duża radość dla nas, dla trenerów, że możemy w końcu znowu poczuć boisko i przede wszystkim zrealizować jakąś jednostkę treningową, bo tak jak tutaj powiedziałaś, już no 2 miesiące jesteśmy w domu. I ten okres, który teraz przed nami, na pewno napawa nas takim optymizmem i na pewno będziemy szli w coraz lepszym i pozytywnym kierunku.
Chcemy przede wszystkim zobaczyć, jak chłopcy wyglądają w treningu z piłkami na żywo, na boisku, więc na pewno to będzie jakiegoś rodzaju wprowadzenie. Podoskonalimy troszkę elementy techniczne. Może nie na miesiące, ponieważ liczymy na to, że ten drugi etap odmrażania całego państwa po pandemii będzie trwał krótko i lada chwila pozwoli nam państwo na treningi przynajmniej w większych grupach. Natomiast myślę, że około 2 tygodni będziemy tutaj mocno pracować 3-4 razy w tygodniu z chłopcami i przede wszystkim skupiać się na indywidualnej pracy. Ja myślę, że nie ma problemów. No po prostu myślę, że każdy z chłopców jest troszkę na innym etapie, jeśli chodzi o to, co wypracował w domu. Natomiast problemów nie ma, są same plusy, jesteśmy na boiskach, cieszymy się, mamy dużo entuzjazmu.
Dzisiaj no przede wszystkim pierwsze dwa treningi, czyli dzisiaj i jutro mamy takie wprowadzające, żeby chłopcy też tutaj poczuli boisko, poczuli piłkę. Wiadomo, no mamy różne obostrzenia, czyli ten odstęp pomiędzy zawodnikami też musi być zachowany. I tak jak powiedziałem na wstępie, no dzisiaj wprowadzenie, trochę pobiegamy motoryki, małych gier takich, które pozwalają nam na to, żeby gdzieś tych chłopaków wprowadzić w taki rytm meczowy w cudzysłowie i na tym dzisiaj się skupimy.
Cały ten okres, wydaje mi się, że trening sześcioosobowy będzie dyktowany pod pracę indywidualną, czyli tutaj będzie dominowała taktyka indywidualna, jak i technika. Wszystko w formach ścisłych, zachowując bezpieczne odległości, jak i formy, które nam zostały przekazane. Pracowaliśmy indywidualnie, zawodnicy mieli rozpiski indywidualne, pracowali nad motoryką, raportowali nam codziennie, jak wygląda ich praca, także wydaje mi się, że motorycznie nie będzie dużych zaległości. Także tu nie będzie jakichś większych problemów. Piłkarsko będziemy pewne rzeczy zaraz już chcieli nadrabiać, także będzie ok.
Oczywiście nie próżnowaliśmy przez ten okres. Bardzo mocno pracowaliśmy indywidualnie z zawodnikami. Tutaj każdy trener wykonał bardzo dobrą pracę w domu. Przygotowaliśmy sporo materiałów, analiz meczowych czy różnych ćwiczeń, które nasi zawodnicy mogli wykonywać w domach. Natomiast wiadomą sprawą jest, że taki trening indywidualny nie zastąpi tego, co możemy wypracować tutaj na boisku. Na razie w małych grupach sześcioosobowych, natomiast wierzymy w to, że w kwestią czasu będzie powrót tutaj już do normalnych treningów z pełnymi drużynami.
GrupaAzoty. Główny partner klubu sportowego ZKS Unia Tarnów życzy niezapomnianych emocji sportowych z udziałem tarnowskich piłkarzy.